Siema. Lecimy w terenie. Lecimy w terenie, szukając pewnych rzeczy, a tu jest poryte strasznie, patrz. Widzisz, Andrzej, jak tu poryte?
To nie wiem, czy to było kopane, czy to woda wypłukała.
No właśnie. To jest tu na pewno, tylko trzeba do góry iść. I tu nawet jest taka ścieżka. Ale tutaj drzewa powalone. Ale super. Patrzcie. Dzicz. Dzicz. Dziwne takie, nie? Dziury, ja pierdzielę. Nie. Musimy się do góry kierować, nie mamy wyjścia. Aniu, do góry. Bo to jest to miejsce, coś mi się kojarzy. Tylko my musimy chyba przejść na drugą stronę. Dobra, przejdziemy tam, gdzie Andrzej. Czyli tędy. Tutaj, Aniu. Ach. Uważaj, bo tu mokro, ale tu dziura. Patrz. Chodź, ci tu pomogę. Bo tu jest mokro. Pomalutku. No. Rączkę. No. Dobra, idziemy dalej. Ale tu jest rejon.
Drzewo obalone. Se podejdę, to możesz tędy iść, ja se bliżej tego podejdę. Ale drzewo obalane. Woda! Idziemy, Aniu. Tak mi się pomału przypomina, że my tędy szli. Na razie się wyłączymy, bo ciężkie podejście. Siema, do następnej części.